Ciemną stronę wyczuwam w tobie.
Darth Maul to taka postać, która wśród fanów Gwiezdnych Wojen, zwłaszcza tych nieśledzących seriali animowanych, jest źródłem nieustannej konfuzji. Dla wielu Zabrak był przecież martwy po wydarzeniach z Mrocznego Widma, a o jego powrocie w Wojnach Klonów wielu widzów dowiedział się dopiero kilka lat po tym fakcie, gdy Maul, ku ich zaskoczeniu, pojawił się w filmie o Hanie Solo. Szczerze powiedziawszy, to nawet ci, którzy z gwiezdnowojennymi animacjami są na bieżąco, nie znają całkowicie finału historii Zabraka, bo okazuje się, że pojedynek Maula z Obi-Wanem w Rebeliantach, w którym były Sith definitywnie ginie, posiada epilog, o którym dowiedzieć możemy się wyłącznie z książki o tytule Z pewnego punktu widzenia. A o co tutaj dokładnie chodzi, no to już tłumaczę. Na początek mały kontekst, aby wszystko było jasne też dla tych, którzy nie oglądali Rebeliantów. W dużym skrócie, około 2 lata przed wydarzeniami z Nowej Nadziei, Maul odnalazł Kenobiego na Tatooine i wyzwał go na ostateczny pojedynek, będący niejako konkluzją ich trwającego ponad 20 lat sporu. Obi-Wan, rzecz jasna, wyszedł z tego pojedynku zwycięsko, a jego arcywróg skonał w jego ramionach. W serialu ten wątek kończy się wraz ze śmiercią Maula, ale dalszy jego ciąg został poruszony w książce Z pewnego punktu widzenia, a konkretnie w zawartym w niej opowiadaniu o tytule W chwili śmierci. Opowiadanie to przedstawia nam proces jednoczenia się z mocą przez Kenobiego po tym, jak starł się z Vaderem na Gwieździe Śmierci, co sprowadza się początkowo do ponownego doświadczania przez rycerza najważniejszych wydarzeń z jego przeszłości. Jednym z takich wydarzeń był pogrzeb Maula, o którym do tej pory nigdy wcześniej nie wspominano, a my, fani, nie wiedzieliśmy, co tak naprawdę Obi-Wan zrobił potem z ciałem Zabraka. Okazuje się, że Kenobi przygotował Maulowi pogrzeb godny Jedi i spalił jego ciało na stosie zgodnie z tradycją zakonu. To bardzo ciekawy wątek, bo każe zadać sobie pytanie, dlaczego Obi-Wan pożegnał Maula jak rycerza. Mimo że jego przeciwnik, choć formalnie Sithem już nie był, to do ostatnich chwil zdawał się być pogrążony całkowicie w ciemnej stronie. Zachowanie Kenobiego objaśnia z kolei komiks Droga Jedi, w którym Obi-Wan, przeczekując w swojej chatce na Tatooine potężną burzę piaskową, wraca myślami do momentu śmierci Maula. Podczas tej chwili kontemplacji rycerz przypomina sobie, jak w trakcie walki z byłym Sithem ten jawił mu się w mocy jako całkowicie skąpany w mroku i niezdolny do wpuszczenia choćby promyka światła do swojego umysłu i serca. To odczucie zmieniło się jednak w momencie, w którym Kenobi zadał przeciwnikowi śmiertelny cios. W ostatnich chwilach Maula Obi-Wan czuł, jak nienawiść, która napędzała Zabraka, ustąpiła miejsca smutkowi i takiej przerażającej świadomości, czym było tak naprawdę jego całe życie.
W końcu Maul jako dziecko został porwany i zindoktrynowany przez Sidiousa, wręcz wychowany w ciemnej stronie, co naznaczyło wszystkie jego późniejsze decyzje. Na dodatek przez Lorda Sithów stracił matkę i brata, więc jedyne istoty, co do których żywił jakiekolwiek uczucia. Obi-Wan na samym końcu rozumie, że walka pomiędzy światłem a mrokiem toczyła się także w jego przeciwniku. Dostrzega wręcz w oczach Zabraka terror związany z odkryciem, że jego życie zostało zmarnowane, a on sam nigdy go w pełni tak naprawdę nie kontrolował. Maul zaczyna tę układankę składać w całość zbyt późno, ale tuż przed śmiercią widać zalążek zmian. I właśnie z tego powodu Kenobi postanawia dać mu tradycyjny pogrzeb Jedi, licząc na to, że po śmierci Zabrak zazna wreszcie spokoju i zjednoczy się z mocą, odrzucając ostatecznie mrok. W tym miejscu warto przypomnieć, że w jednym z opowiadań z cyklu Stories of Jedi and Sith Maulowi objawił się duch Qui-Gona, który próbował nakłonić byłego ucznia Sidiousa do rezygnacji z zemsty i zaprzestania kroczenia ścieżką ciemnej strony. Jinn przepowiedział wówczas Maulowi, że jedyne co czeka go na końcu tej drogi to niewyobrażalny ból. Ważne, abyśmy pamiętali, że duchy w uniwersum Star Wars wypełniają wolę mocy, więc wygląda na to, że to sama moc za sprawą Qui-Gona chciała, aby Maul się nawrócił i pojednał z tą mistyczną siłą. Biorąc pod uwagę, że po śmierci Anakina zjednoczyć się z mocą pomógł mu duch Obi-Wana, możliwe, że podobna sytuacja miała miejsce z Maulem i Qui-Gonem, co byłoby bardzo ciekawą klamrą dla historii Zabraka. Wiecie, że w jego odkupieniu ważną rolę odgrywają Jinn i Kenobi, z którymi starcie zapoczątkowało tak naprawdę przygody Maula w tym uniwersum. Materiały o obu tych wątkach, mam tu na myśli spotkanie Maula z duchem Qui-Gona oraz Obi-Wana pomagającego zjednoczyć się z mocą Anakinowi, możecie zresztą obejrzeć na kanale. Linki do wspomnianych filmów znajdziecie w opisie tego wideo. Tradycyjnie dajcie znać w komentarzach, co o tym wszystkim sądzicie. Czy podoba wam się motyw pogrzebu Maula wprowadzony w uniwersum i czy waszym zdaniem Zabrak doczekał się ostatecznie tego odkupienia w oczach mocy? Na koniec chciałbym podziękować patronom kanału. Wasze wsparcie jest niezwykle ważne i za jego sprawą tworzenie nowych treści jest dla mnie zwyczajnie o wiele prostsze. Jeszcze raz wielkie dzięki za dołożenie przez was cegiełki do powstania zarówno tego, jak i wielu innych materiałów. Jeśli podobał Ci się ten film, to oczywiście polecam zasubskrybować kanał i kliknąć w dzwoneczek, dzięki czemu nie ominiecie żaden kolejny materiał.
Do it!
Natomiast jeśli masz takie możliwości i ochotę, to zachęcam do wsparcia Wściekłych Wąsów na platformie Patronite. Bycie patronem nie tylko pomaga rozwijać kanał, ale gwarantuje też różne bonusy. Link do Patronite znajdziesz w opisie tego wideo. A na teraz to byłoby w sumie tyle. Trzymajcie się i niech moc zawsze będzie z wami.